Siema wszystkim w środowym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, odcinek będzie dla początkujących, ponieważ bardzo często dostaję do Was pytania, które brzmią coś w stylu: Zając, ile muszę mieć pieniędzy na sam początek, żeby kupić wszystko to, co potrzebne, no i hodować ptasznika? Więc stwierdziłem, że nagramy film, w którym omówię, co my potrzebujemy tak serio, żeby mieć do hodowli ptasznika, kiedy nie mamy nic, ile kosztuje cały ten początkowy zestaw i przy okazji wyliczymy sobie również, jaki jest miesięczny koszt utrzymania młodego i dorosłego ptasznika. Także to tyle, jeśli chodzi o wstęp, a teraz zabieramy się do roboty, a raczej do omawiania. Po pierwsze, potrzebujemy pensety, bo to właśnie tym narzędziem będziemy pracować tak długo, jak będziemy hodować ptaszniki. No i słuchajcie, generalnie zasada ma się tak, że zazwyczaj wypadałoby mieć dwie pensety, czyli jedną długą, twardą do dużej karmówki i do dużych ptaszników przy okazji, no i drugą malutką, mięciutką, ale już tłumaczę. Długa, twarda penseta w tym przypadku to jest trzydziestocentymetrówka, która będzie dostępna już niedługo u mnie na sklepie. Ona, słuchajcie, genialnie spisuje się przy wszelkich operacjach w terrarium ptasznika, no bo wiadomo, że im większy jest ptasznik, tym większy dystans wypadałoby zachować, kiedy coś tam u niego w terrarium majstrujemy. Także ogólnie duża penseta tego typu jest potrzebna u dużych pająków. W przypadku L jeden ona się totalnie nie spisze i dlatego z pomocą przychodzi krótka, miękka penseta i to właśnie nią, słuchajcie, cały czas obcujemy, kiedy mamy do czynienia z młodymi ptasznikami, no bo po pierwsze, słuchajcie, pająk jest mały, więc nie potrzebujemy mu tam majstrować strasznie długą pensetą, a po drugie, co najważniejsze, chodzi o to, że jak chwycimy sobie świerszcza taką miękką pensetą, to ten świerszcz nie zostanie zgnieciony. Gdybyśmy chcieli złapać takiego trzy milimetrowego świerszczyka dużą pensetą, to zostaje miazga, a w tym przypadku, słuchajcie, ta penseta jest na tyle delikatna i precyzyjna, że nawet jak coś ściśniemy tutaj za bardzo, to to coś nie umrze. Także podsumowywując, potrzebujemy na pewno pensetę, która będzie dostosowana do ptasznika, którego chcemy posiadać, bo jeśli ktoś sobie kupi L dziesięć, to taka penseta nie jest mu potrzebna. Wtedy wypada kupić po prostu od razu większą. Natomiast w przypadku maluchów coś takiego jest po prostu nieodzowne, gwarantuję Wam. Ja zanim poznałem miękkie pensety, to bawiłem się krótkimi, twardymi pensetami i mnie to tak frustrowało, jak wszystkie świerszcze rozgniatałem, a tu się okazuje, że można mieć coś przyjemnego i ogólnie to polecam. Cena takiej pensety, słuchajcie, jest różna, ale waha się w granicach dwudziestu pięciu w przypadku mniejszej i trzydziestu pięciu w przypadku większej, więc to jest koszt numer jeden, który musi być. No i powiem Wam, że na upartego to cała reszta, którą Wam teraz pokażę, <laughs> będzie opcjonalna, ponieważ priorytetem jest, żeby mieć czym obsługiwać pająka i karmówkę, a na przykład w przypadku grzania, słuchajcie, no to temat jest różny i różnie ludzie hodują, bo jedni na przykład nie dogrzewają, inni dogrzewają, inni do-, dogrzewają trochę. Wszystko po pierwsze zależy od rodzaju ptasznika, od tego, czy on żyje w drzewach, gdzie automatycznie będzie miał dużo cieplej, czy od tego, czy żyje on w okolicy ziemi, czy nawet pod ziemią, bo wiadomo, że jeśli mamy do czynienia z jakimś tam, a powiedzmy jakąś Lasiodora parahybana, która występuje w Brazylii, to wiecie, co z tego, że u ptasznika w lesie deszczowym, w którym on żyje, jest powiedzmy dwadzieścia osiem stopni, Skoro on nigdy nie jest w powietrzu, on zawsze siedzi sobie w wykopanej norce czy w okolicy ziemi i tam przecież temperatura jest dużo, dużo niższa. Także wiecie, to, że ptasznik żyje w ciepłych lasach deszczowych, wcale niekoniecznie musi oznaczać, że on potrzebuje dwadzieścia osiem stopni. Często może się zdarzyć, że takiego ptasznika niechcący właśnie przez to zabijemy. Także podsumowując, powiedziałbym, że ogrzewanie to jest temat mocno indywidualny, bo zależy od ptasznika, ale ogólnie słuchajcie, jak ktoś ma dwadzieścia dwa stopnie w pokoju, to praktycznie każdy ptasznik będzie u niego rósł i nie trzeba go dogrzewać. Oczywiście można, bo wtedy jego metabolizm będzie trochę szybszy i nam urośnie wcześniej, ale nie trzeba. Warto o tym wiedzieć. Aha, bo nie powiedziałem ceny. No więc jak sobie wpiszecie w Allegro mata grzewcza pięć watów, tutaj mam akurat siódemkę, ale ogólnie polecam do jednego, dwóch, trzech czy pięciu pająków raczej pięciowatówkę, no to ona kosztuje około dwadzieścia pięć złotych. Także kolejny koszt już wiemy jaki jest. Zdecydowaliśmy się, że będziemy dogrzewać pająka i chcemy kupić matę grzewczą, albo zdecydowaliśmy się, że nie chcemy dogrzewać pająka, ale wypadałoby jakiegoś ledzika mu dać do pojemnika, żeby fajnie na półce wyglądał. W tej sytuacji, słuchajcie, macie dwa wyjścia. Tańsze wyjście albo droższe wyjście. To jest najzwyklejsza analogowa czasówka, timer. Tutaj macie przełącznik pomiędzy stałe świecenie, a właśnie świecenie czasowe. I to kosztuje koło piętnaście, więc naprawdę niedużo, a już nigdy więcej nie zaprzątamy się tym, czy trzeba mu włączyć grzanie, czy nie, bo wszystko sobie tutaj ustawimy. Oczywiście warto również wspomnieć o tym, że jeśli ktoś posiada hodowlę czy pokój z ptasznikami tam, gdzie jest poddasze i jego pokój jest narażony na różne, że tak powiem, no skrajne czasem wahania temperatur, na przykład w lecie, to warto pomyśleć o termostacie. Tutaj Wam prezentuję taki najtańszy, naj-, najzwyklejszy termostat. No i wydaje mi się, że w tym przypadku lepsze to niż nic, bo ja wiem, jak czasem jest w niektórych pokojach, które są wystawione na południe słońca, że robi się masakra, więc jak coś, to taka R T dwa przychodzi z pomocą, albo wiadomo, można sobie kupić jeszcze inne, lepsze, ale to jest najtańsze i powiedzmy, no lepsze to niż nic. W przypadku oczywiście takim, jak powiedziałem. Oczywiście powinienem również wspomnieć, że istnieje coś takiego jak cyfrowy programator czasowy, który nie jest na Wi-Fi, ale to jak dla mnie nie ma sensu, słuchajcie. Nie dość, że przeczytać instrukcję i zrozumieć, o co chodzi w ustawianiu tego, to jest masakra, no to to kosztuje trzy dychy, no a patrzcie na to. Za około czterdzieści złotych na Allegro możecie sobie kupić taki programator, który podpinacie pod Wi-Fi, ściągacie aplikację do telefonu, możecie sobie nazwać nawet to gniazdko, na przykład jeśli mamy półkę z mrówkami, to możemy sobie to nazwać mrówki, jeśli mamy z pająkami, to pająki, a jeśli mamy z braszkami samymi, to po prostu braszki. Więc ogólnie to jest naprawdę fajne, ja to odkryłem jakieś dwa lata temu i odkąd o tym wiem, to z tego korzystam, bo to jest spoko, tym bardziej jak ktoś ma na przykład dziesięć jak ja takich czasówek, to wchodzę w aplikację i wszystko mam fajnie rozpisane. No i tutaj zależy, co wybierzecie, taki będzie koszt dopisany do listy, ale ja dzisiaj wybieram te tańsze rzeczy, więc dopisujemy piętnastaka do listy obowiązkowych zakupów.
Termometr. A na co to komu? Przecież można na oko. No więc oczywiście, że można na oko, ale dopiero jak nabędziemy jakiekolwiek doświadczenie w tym badaniu temperatury na oko, więc ogólnie polecam Wam kupić sobie najzwyklejszy, najtańszy termometr. Koszt takiego to jest około dwadzieścia złotych. Może nie jest on perfekcyjnie idealny, natomiast do takich zadań jak orientacyjne zmierzenie, czy u ptasznika czasem nie ma trzydziestu stopni i czy on nam jutro nie umrze, to taki termometr się spisze. Polecam, bo sondę można sobie wcisnąć do pojemniczka i nawet słuchajcie, jeśli mamy taką bardzo malutką tubę i mamy w niej ptasznika, to ta sonda też nam fajnie pomoże, bo możemy za jej pomocą zrobić sobie na przykład pomiar przy ściance pojemnika, tam gdzie jest grzanie, no i z drugiej strony ścianki pojemnika, tam gdzie grzania nie ma, i w ten sposób będziemy wiedzieć, jaka jest mniej więcej różnica pomiędzy dwoma tymi skrajami pojemnika i tym samym wywnioskujemy, czy trzeba na przykład pojemniczek troszkę od źródła grzania oddalić, czy może jednak jest za zimno i wypadałoby go troszeczkę do źródła grzania przysunąć. Więc ogólnie termometru nie trzeba, ale tak jak mówię, no ja w tej liście uwzględniam wszystkie rzeczy, które naprawdę bardzo Wam pomogą, że tak powiem, się nie stresować przy hodowli ptasznika, bo temat jest prosty, tylko trzeba do niego podejść z głową. Także dodajemy dwie dychy. Nawadnianie i zraszanie. No więc moi drodzy, tak naprawdę to ta lista must have'ów to jest trochę naciągana, bo tak naprawdę jak nie mamy buły, to wcale nie musimy sobie kupować na początek zraszacza, wystarczy zwykła pipeta za złotówkę czy za ileś tam, bo wiecie, jak mamy samą kliszóweczkę z pająkiem, to zraszacz nie jest nieodzowny, ale jest przydatny. Także ja rekomenduję sobie kupić zraszacz. Jeśli nie chcecie szukać w ciemno, to mogę zarekomendować firmę Kwazar, bo oni robią takie wypasione zraszacze, słuchajcie, i można sobie kupić właśnie takiego malutkiego kwazarka, który Wam się naprawdę będzie służył wiele lat. Więc jak coś, no to powiedzmy doliczmy dwie dychy do zraszacza, bo to jest już taki fajny mały zraszacz za dwie dychy, więc ja doliczam to do listy, bo to w sumie moja lista. Także doliczam dwie dychy. No i z takich rzeczy stałych, które Wam zostaną, że się tak wyrażę, na całe życie, bo gwarantuję Wam, jak sobie kupicie pensetę, to ją kupicie raz na zawsze, chyba że Was będzie wkurzało, że ją często gubicie, to <laughs> dokupicie sobie drugą. No w każdym razie lista niezbędnych zakupów jest już zamknięta, ale do niej oczywiście trzeba doliczyć koszt ptasznika, no bo mimo wszystko chodzi o ten pierwszy wstępny koszt, więc to też trzeba doliczyć i tutaj dysproporcja w cenach ptaszników jest naprawdę ogromna, natomiast te dla początkujących wahają się w granicach cen powiedzmy od dziesięć do pięćdziesięciu złotych. No ale dobra, załóżmy, że już poczytaliście w internecie, jakiego chcecie kupić ptasznika, albo weszliście sobie w mój film, który nagrałem chyba dwa lata temu, ale jest aktualny, czyli jaki ptasznik na pierwszego. No i tam zadecydowaliście, że już wiecie, jakiego pająka szukacie, ale nie wiecie, skąd go kupić. No to wtedy słuchajcie, opcje są dwie, tak naprawdę dość proste, mianowicie albo wybieramy jakąś profesjonalną hodowlę, których naprawdę w Polsce jest masa i z wielu źródeł można kupić pewnie ptaszniki, to nie jest problem. Lista plusów z zakupu ptasznika od profesjonalnej hodowli jest długa, no przede wszystkim mamy tutaj, słuchajcie, pewniaka i tu chodzi o to, że nie dość, że jest to pewniak taki, że załóżmy dotrze bez nicieni, czy bez jakichś innych pasożytów typu roztocza, no bo wiadomo, że żadna profesjonalna hodowla sobie na to nie pozwoli, No to po drugie, również bardzo ważne, jak kupujemy małego ptasznika i to jest L jeden, słuchajcie, powiedzmy kolorowej brachypelmy, to my nie mamy pojęcia, co dostajemy. To wszystko, tak naprawdę to, czy nam ptasznik wyrośnie na takiego, jakiego kupiliśmy, zależy tylko i wyłącznie od uczciwości sprzedawcy. Więc jeśli kupujemy od hodowli, to mamy pewniaka, że brachypelma hamori, którą sobie ostatnio kupiliśmy, wyrośnie na brachypelmę hamori, a na przykład nie na jakiegoś innego mieszańca. Także to była pierwsza możliwość zakupu pająka, teraz jest druga możliwość zakupu pająka, czyli słuchajcie, przez jakieś forum internetowe czy przez O L X-a ludzie się pozbywają ptaszników i często można je wyrwać za pół ceny względem tego, co jest w przypadku hodowli. No ale oczywiście tutaj wiąże się z tym ryzyko, prawda, bo kupujemy od osoby prywatnej, nie wiemy, co ona nam sprzeda. Jeśli to jest młody ptasznik, to może się okazać, że płacimy jak za hamori trzy dychy, powiedzmy, u kogoś, a okaże się, że sprzedał nam kędziorka, ale my się o tym dowiemy dopiero za rok, kiedy ptasznik podrośnie, no nie? Więc ogólnie ja nie powiem, że kupowanie przez fora jest złe, no bo też po prostu bardzo często kupuję przez fora, natomiast jeśli ktoś jest początkujący i nie za bardzo wie, jak wyczuć, czy to jest ok, czy nie ok, no to polecam się nie martwić i uderzyć do któregoś z hodowców, mamy ich naprawdę wiele. No dobra, w takim razie ceny, słuchajcie. Przyjmijmy, że ktoś chciał sobie kupić brachypelmę hamori, no bo wiecie, to jest takie najpopularniejsze i też najprostsze w zasadzie, no to powiedzmy w hodowli, która przecież też musi odprowadzić podatki, utrzymać pracowników i tak dalej, to będzie koszt koło pięciu dyszek, a u kogoś z forum totalnie nieznanego to będzie załóżmy trzydzieści złotych, więc przyjmijmy, że kupimy tego pewnego, żeby się nie martwić, że coś innego nam wyrosło, więc płacimy, słuchajcie, pięć dych, to jest koszt zakupu pająka doliczany do kosztów must have tych początkowych. No i ostatni obowiązek to tak naprawdę jest pojemniczek, w którym będziemy trzymać ptasznika i to też, słuchajcie, na dobrą sprawę jest obowiązek, ale i opcja, bo tak naprawdę większość ptaszników możemy trzymać przez, pie-, przez pierwsze dwie, trzy, cztery, czasem nawet pięć wylinek w takim małym pojemniczku, który najprawdopodobniej dostaniemy z hodowli. No ale naciągnijmy ten koszt, bo powiedzmy, że ktoś nie chce trzymać w takiej kliszówce, tylko w takiej tubie, no może ta jest za duża na L jeden, potrzeba by trochę mniejszy rozmiar, więc doliczmy jeszcze pięć złotych do tego kosztu, żeby nie było. I to już jest taki full, absolutnie total wypas, pakiet premium za pięćset. A tak serio to podliczmy, ile to wszystko kosztowało i mamy tutaj dwadzieścia pięć złotych, piętnaście złotych, miękka penseta od Zająca dwadzieścia pięć złotych, opcjonalnie pojemniczek to jest piątka, zraszacz taki, żeby nam się nie zepsuł po dwóch tygodniach, to jest dwie dychy, braszka Hamori od zaufanego sprzedawcy to jest około pięćdziesiąt złotych. I teraz w tym miejscu miało Wam się pokazać podsumowany koszt, ale oczywiście zapomniałem o jednym elemencie, mianowicie jest to dość istotna sprawa, czyli karmóweczka, moi drodzy. Ja dla małych ptaszników polecam kupić sobie świerszcze bananowe, wylęg, to kosztuje mniej więcej, słuchajcie, dziesięć złotych i tak naprawdę, no jak kupicie tyle wylęgu za dychę, to mając jednego ptasznika nie ma absolutnie fizycznie żadnej możliwości, żeby to jedzenie ten ptasznik przejadł. Więc tak naprawdę za dychę macie niemalże nie limit jedzenia dla ptasznika jednego, dwóch, bądź lub trzech, czy nawet czterech.
Bo te świerszcze, słuchajcie, w przeciwieństwie do świerszczy kubańskich nie wykazują aż takiego aktu kanibalizmu i dzięki temu, jeśli mamy jednego pająka i nie chcemy, żeby nam te świerszcze rosły jak szalone, no bo przecież zdążą one dużo szybciej urosnąć niż pająk będzie głodny, to wystarczy dawać im, słuchajcie, mniej jedzenia i one między sobą nie będą się zjadały. Najważniejsze, żeby miały wodę, a jak chcecie, żeby rosły wolniej, to po prostu karmcie je mniej. A w przypadku wylęgu świerszcza kubańskiego, jak będziecie kubana karmić mniej, to albo będzie padał, albo będzie zjadał swoje rodzeństwo. Także jak coś, słuchajcie, wylęg świerszcza bananowego jest mega spoko. Możecie to znaleźć na Allegro, możecie znaleźć na O L X-ie, możecie znaleźć na forach, możecie znaleźć również od hodowców. Także słuchajcie, koszt absolutny, total podsumowywujący to jest taka kwota. Ja w sumie nie wiem, bo tego nie podliczyłem, ale słuchajcie, ten koszt zawiera, tak jak widzicie, absolutnie wszystko, co potrzebujecie, żeby hodować nie tylko, słuchajcie, jednego ptasznika, bo mata grzewcza pięciowatowa wystarczy na w cholerę ptaszników, wylęg wystarczy na w cholerę ptaszników, więc tak naprawdę w tym koszcie, słuchajcie, jesteście totalnie przygotowani, żeby tych pająków mieć więcej. Koniec rozdziału pierwszego. To będzie bardzo szybki rozdział, ale zależy mi, żeby go omówić, żebyście mieli świadomość, moi drodzy. Wejdźmy sobie, słuchajcie, w kalkulator zużycia prądu, więc na przykładzie pięciowatowej maty grzewczej. Teraz musimy sobie tutaj wpisać, ile minut będzie nasze urządzenie świeciło. No więc przyjmijmy, że ono świeci dziesięć godzin, trzydzieści dni, to jest trzysta godzin razy sześćdziesiąt minut, mamy osiemnaście tysięcy minut, więc wpisujemy tutaj osiemnaście tysięcy. No i słuchajcie, miesięczny koszt używania tej waty pięciowatowej grzewczej przy używaniu jej przez dziesięć godzin dziennie to jest złotówka miesięcznie. Złotówka miesięcznie, ziomy, za grzanie ptasznika. W przypadku takiej waty możemy sobie dorzucić, załóżmy, jeszcze jakiegoś fajnego ledzika, który by miał dziesięć watów, czyli powiedzmy piętnaście watów, no bo ta mata pięć. No to słuchajcie, z ledzikiem dziesięciowatowym, no to mamy trzy złote miesięcznie. Także no słuchajcie, prawda jest taka, że jeśli chodzi o prąd, no to hodowla ptasznika tak naprawdę nie kosztuje. No umówmy się, trzy złote? A o co chodzi? Jak macie pięciowatową matę grzewczą, która jakbyśmy mieli tą zrobić na pięciowatówkę, to jest takim kwadracikiem, to słuchajcie, tym kwadracikiem, jeśli on by stał pionowo i kliszówki byłyby przed nim, to możecie ogrzać powiedzmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć kliszówek. Pięć pojemników za złotówkę miesięcznie. Także jaki jest całkowity miesięczny koszt utrzymania ptasznika? No więc przyjmijmy, że jest to złotówka miesięcznie na prąd za matę grzewczą. No i słuchajcie, i zakładając, że będą Wam umierały te świerszcze, no to powiedzmy dziesięć złotych miesięcznie również na pakiet świerszczy. Czyli sytuacja wygląda tak, że za jedenaście złotych miesięcznie hodujecie za tą samą cenę od jednego do pięciu ptaszników, bo to naprawdę w wypadku małych pająków nie ma znaczenia. Ale dobra, przyjmijmy, że kupiliście sobie dwa pająki, bo ja, słuchajcie, wychodzę z założenia, że bez sensu jest zamawiać taką ilość jedzenia na jednego pająka, a często po prostu nie da się kupić mniejszej, no nie? Więc jakby trzeba mieć to na względzie. Także ja jestem zdania, że jak kupicie jednego, to najprawdopodobniej raz, dwa kupicie drugiego albo trzeciego, żeby wam się po prostu opłacało utrzymywać tą karmówkę przy życiu, no nie? Więc wyliczmy hipotetyczny koszt w takim razie, jeśli chcielibyśmy hodować te ptaszniki, jak będą już dorosłe. Czyli w takim razie Ta mata grzewcza pięciowatowa byłaby za mała, potrzeba by powiedzmy taką siedmiowatówkę, czyli przyjmijmy, że na jedną matę grzewczą wchodzi nam terrarium jedno na lewą stronę i drugie na prawą stronę, no to siedmiowatówka w skali miesiąca zje powiedzmy złoty trzydzieści, czyli grzanie na ptasznika to jest koło sześćdziesiąt pięć groszy na jedno terrarium, a jeśli chodzi o jedzenie, to w przypadku dużego ptasznika oczywiście musimy zapewnić mu większą karmóweczkę, no czyli duży ptasznik to powiedzmy, no to jest standardowy standard, czyli dorosłe świerszcze kubańskie. Ups, uciekają mi. No to słuchajcie, jak przyjmując, że ptasznik zje powiedzmy średnio osiem świerszczy w miesiącu, no to wtedy koszt utrzymania dorosłego ptasznika w skali miesiąca, jeśli mamy dwie sztuki, żeby nam się rozdzielił koszt z maty grzewczej, no to może to wynosić na przykład pięć albo nawet cztery złote miesięcznie na ptasznika. No więc umówmy się, każdy jest w stanie te parę złotych miesięcznie wyskrobać na ptasznika, jeśli oczywiście chce go hodować, nie? I to już wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Mam nadzieję, że film był fajny i że coś z niego wynieśliście. Także jeszcze raz proszę łapeczkę w górę, no i kliknijcie suba, żeby być ze wszystkim na bieżąco. No i pamiętajcie, że jeśli macie pytania dotyczące hodowli ptaszników, to zadawajcie je właśnie pod tym filmem, no bo w przyszłym tygodniu postaram się wypuścić materiał dla początkujących związany właśnie stricte z hodowlą młodych ptaszników. Także z mojej strony to jest tyle. Dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się standardowo w sobotę, a nie, nie w sobotę. Wypuszczę Wam bonusowy odcinek w piątek albo w czwartek.